Dzisiaj ci mówiłem. Jak się ten aktor nazywa?
Dzisiaj mi mówiłeś, zapomniałem.
Ten zielarz.
Znachor.
Znachor, o.
Znachor, tak, Znachor.
Znachor.
Tak.
Film pod tytułem Znachor, tak.
Bińczycki.
O, Edward Bińczycki w nim grał. I
Edward?
A jak ma Bińczycki?
No przestań. Przecież nie Edward, ludzie. Na pewno nie Edward.
Jak Bińczycki ma nazwisko?
Zawsze był Bińczyckim na nazwisko, a z imienia? No, Edward, jak mogłeś? Edward, piękne imię.
Jerzy.
Jerzy Bińczycki. A, Jerzy.
Jurek, no widzisz, no.
Jerzy, przepraszam, Jerzy Bińczycki.
Też zapomniałem, no.
E, on tam odgrywał rolę znachora. Czyli, no,
Kreował rolę Znachora.
odgrywał.
Kreował.
Dobrze, kreował, bo robił to pięknie.
Tak.
Kreował rolę znachora. Leczył ludzi za pomocą ziół, które były zbierane lekalnie.
Też. Też.
Oczywiście też e, film pokazywał, że znał się na chirurgii, że doskonale składał kości, poratował e, wielu ludzi z różnych złamań, skaleczeń, okaleczeń, e, ale leczył za pomocą ziół. I teraz pomyślmy, czy współczesny lekarz, gdyby znalazł się w sytuacji podobnej, jak wówczas profesor Wilczur, odgrywa, odgrywający Bińczyckiego, odgrywany przez Jerzego Bińczyckiego, gdyby na przykład został pobity, stracił pamięć i błąkałby się po świecie, czy miałby szansę w ten sposób zafunkcjonować?
I nie byłoby apteki. <laughs>
Otóż nie.
Bez apteki?
Otóż nie.
Bez Big Pharmy?
Bardzo prostego powodu. W okresie, który opisuje y, film pod tytułem Znachor, to jest po pierwszej wojnie światowej, międzywojenny w Polsce,
Okres międzywojenny w Polsce, tak. Koniec lat dwudziestych.
lekarze byli jeszcze uczeni lecznictwa za pomocą ziół, terapii ziołami, leczenia ziołami. Jakie są zioła, do czego służą, w jaki sposób leczyć. I dlatego on mógł, zbierając te zioła, segregując je, pomagać ludziom, leczyć ich, podając zioła. Taki współczesny lekarz, gdyby stracił pamięć i trafił gdzieś na wieś i próbowałby ludziom pomagać, to nie byłby w stanie, bo co prawda jedyne, co by mu przychodziło na myśl, to nazwy leków gotowych, ale nikt by wam ich nie sprzedał, bo większość z nich jest na receptę. A jak wiecie, Unia Europejska niebawem zabroni ziołolecznictwa, sprzedaży ziół. Tak się ruguje z wiedzy i ze stosowania codziennego ziołolecznictwo, które było podstawą przecież całego systemu medycznego. Większość leków, które współcześnie kupujemy, są pochodnymi zielarstwa. Tylko po prostu wyekstrahowano konkretny składnik danego zioła, który miał wpływ na to lub na coś innego. Produkuje się go w formie bardzo czystej i sprzedaje się go jako produkt albo rafinowany, czysty, albo syntetycznie produkowany.
Przecież nawet coś, co stało się pod koniec dwudziestego wieku mistrzostwem w leczeniu zatorów, mistrzostwem w ratowaniu życia ludzkiego, w ratowaniu zakrzepów. Heparyna drobnocząsteczkowa. Tak, ona trafiła do szpitali, była dostępna dzięki temu, że ktoś ją dokładnie przebadał, wyprodukował wersję syntetyczną i zaczął oferować za ogromne pieniądze. A skąd się wzięła heparyna? Od tysięcy lat produkowały je pijawki lekarskie. Dlatego kiedyś przykładano ludziom pijawki lekarskie. Nie dość, że w organizmie pojawiła się, pojawiała się heparyna drobnocząsteczkowa, która wstrzymywała yy, krzepnięcie krwi w odpowiedniej ilości, to jeszcze czasami, kiedy na przykład ludzie mieli yy, mocno pokaleczone ręce, przerwane ciągłość no, yy, naczyń krwionośnych, to nadmiar po prostu wyciekał z rąk, spijały to pijawki i ratowano kończyny. Dzisiaj do tego wszystkiego potrzebna jest chemia za grube pieniądze. Nie mówię, żeby od niej odchodzić. Nie mówię, żeby odchodzić od medycyny rockefellerowskiej, ale nie zapominajmy o naturze, bo to ona przez tysiące lat dbała o nasze zdrowie, była wokół nas. Wiele ludzi tego się uczyło, znali, tworzyli. Dobrobyt, Polskę, nas, naród polski.